Ostatnio odbył się stage event, podczas którego twórcy odpowiadali na pytania graczy. Tak jak zapowiadałem w dzisiejszym filmie, streszczę odpowiedzi na najważniejsze pytania. Pod każdym pytaniem będziecie widzieli znacznik czasowy, który odnosi się do tego, w którym momencie oryginalnego, pełnego nagrania stage eventu wystąpiło to pytanie. Pierwsze pytanie będzie tym najczęściej zadawanym. Czy będzie reset postępów z wersji beta? Twórcy mówili, że nie będzie żadnego resetu, o ile dane nie zostaną uszkodzone przez jakiś poważny błąd. Obecnie najpoważniejszy problem, z jakim boryka się Galaxy Life, to niestabilność serwerów. Twórcy nie spodziewali się, że tak dużo graczy będzie próbowało grać w grę. Momentami równocześnie grało nawet 2,5 tysiąca osób. Aczkolwiek nie będzie to prawdopodobnie pretekst, aby zresetować dane. Musiałoby się stać coś poważniejszego, jak na przykład uszkodzenie danych wielu graczy. A co z chipami w razie resetu? Twórcy powiedzieli, że w razie jakiegokolwiek resetu chipy zostaną po prostu po resecie zwrócone do ekwipunku. Czy wyjdzie wersja mobilna? Twórcy powiedzieli, że jeżeli wersja Flash poradzi sobie dobrze, to zaczną pracę nad taką wersją. Zapewne chodzi tutaj o popularność gry oraz dobry postęp prac nad grą. Twórcy wspominali też o planach uczynienia wersji mobilnej kompatybilną z wersją Flash. Nie wiem, czy to oznacza po prostu dodanie zawartości z wersji Flash do mobilnej, czy może połączenie obu tych wersji w jedną. Nie byłoby to nawet takie dziwne, gdyż kiedyś dało się grać w wersję Flash na telefonie za pomocą przeglądarki z wtyczką Adobe Flash, na przykład Puffin Browser. Czy wersja Flash wyjdzie także na macOSa i Linuxa? Na razie wyszła tylko wersja na Windowsa, ale w planach jest także wersja na te pozostałe systemy. Czy w grze będą się odbywać eventy? Tak, w grze będą się odbywać różne sezonowe eventy. Twórcy chcą, aby każdy mógł doświadczyć gry w pełnej jej okazałości. Czy będą jakieś nagrody dla donatorów Galaxy Life Reborn? Niestety dla twórców prześledzenie, kto wysyłał donacje, byłoby niemożliwe. Ale za to każdy, kto zagra w wersję beta oraz krótko po premierze, dostanie nagrodę w postaci Mystery Boxa. Czy w grze będzie działająca Akademia i Rafineria? Akademia jest już w grze, ale jej funkcjonalność nie jest jeszcze zaimplementowana. A co do rafinerii, to ona również jest w grze, ale z tego co widać ze zgłoszeń błędów, to są nadal małe problemy z jej działaniem. Czy będą zmiany w balansie gry? Będą, ale jeszcze nie teraz. Twórcy powiedzieli, że zajmą się tym dopiero po premierze gry. Jak zgłaszać błędy? Wszelkie błędy możecie zgłaszać na kanale Submit na serwerze Discord Galaxy Life za pomocą komendy !submit. Każdy błąd powinniście dokładnie opisać, a w miarę możliwości możecie także załączyć obrazek. Pamiętajcie, że za wykorzystywanie błędów na swoją korzyść może was spotkać kara w postaci bana, a za zgłaszanie błędów możecie zostać nawet wynagrodzeni. Czy w grze będą osiągnięcia? Jak wiemy, platforma Steam wspiera system osiągnięć, ale nie jest on jeszcze zaimplementowany w grze. Prawdopodobnie osiągnięcia pojawią się w przyszłości. Czy w grze będzie nowy surowiec?
Taką informację zdradził jeden z twórców. Nie wiemy jeszcze, jak on będzie się nazywać, jak będzie wyglądać i na co będzie można go wydawać, ale koncept kolejnego surowca obok monet i minerałów brzmi interesująco. Czy zostanie dodana nowa zawartość? Tak, twórcy planują rozszerzanie gry o nową zawartość, która jeszcze nigdy nie była w grze. Możemy spodziewać się nowych budynków, jednostek i NPC. Czy będą działać powtórki bitew? Jeżeli chodzi o sam dziennik bitew, to on czasami ma jakieś problemy, ale ogólnie działa. Powtórki bitew muszą być jeszcze zaimplementowane. Na ten moment, jeżeli spróbuję się włączyć powtórkę bitwy, to będzie ona po prostu pusta. Czy można współdzielić konta? Baza graczy cały czas się powiększa, więc twórcom jest to coraz trudniej kontrolować. Ogólnie to można współdzielić konta, o ile nie dojdzie do zbyt dużych nadużyć. W takim wypadku może zostać podjęta akcja przeciwko graczowi. I to tyle na ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłej gry, gdy serwery wrócą do działania.